Taki dom na pewno dobrze jest od czasu do czasu odwiedzić, jak stoi pusty, sprawdzić, czy wszystko dobrze, czy wszystko dobrze pachnie. Oczywiście dobrze jest zimą co jakiś czas napalić w piecu, żeby za dużo tej wilgoci chociażby kominem nie wchodziło do środka. No trzeba, trzeba. Aczkolwiek ten dom dziesięć lat stoi i nikt, nikt w nim na stałe nie mieszka, jest odwiedzany od czasu do czasu i spisuje się bardzo dobrze. Posiadając półmetrową izolację, no to, to jest tak, że chyba normy, on jest trzy, on, on, on ma trzykrotnie większą izolacyjność od, od tego, co zalecają polskie przepisy. Także jest, i to czuć największy upał, to jest właściwie termos, największy upał, ale termos odpychający i największy upał w takim domu jest chłód. Największy chłód w takim domu można w ciągu godziny w piecu tak rozpalić, że w podkoszulce się chodzi. I, i to wszystko znakomicie funkcjonuje. Także oczywiście tu jest taki system, że piec przełączamy na ławę grzejną. To system, który bardzo polecam, bo normalnie wychodzi do czterdzieści procent ciepła ucieka ludziom kominem.
Przełączamy.
Także